Cześć ludkowie. Mydełko mi się tu przyczepiło w kawałkach. No, nie podoba mi się to, no. Dobrze. Prysznic był. No właśnie, kawałek mydełka. No już. Może się wyrobi. Tak się lepiej przyczepiał do pędzla niż do miseczki tej, no wiecie, takiej mojej miseczki do sosów, <laughs> którą używam przy tych próbeczkach, bo dzisiaj znowuż Castle Forbes Sandalwood, Cedarwood, tam licho z tym, z tym zapachem. Nie wiem, może zwietrzał, bo ta próbeczka już trochę ma. A podejrzewam też, że u Japurka, od którego ją mam, też trochę było jej czasu. Może zwietrzało zapaszek. Może. Dlaczego to samo? Fajne jest. Ale coś musiało się zmienić. No, parę rzeczy. Po pierwsze, jak widać, zmienił się pędzel na pędzel, który się nazywa YAQI Nylon, czy Nylon dwadzieścia cztery. To taki plisowcik jest, który ma zdecydowanie poważniejszy backbone niż Tuxedo, które używałem, które używam często. A, gdzieś się schowało, jest. Chyba nie. Jest, jest, jest. Niż to Tuxedo. Też z firmy YAQI. Tylko że Tuxedo jest mięciutkie. Zresztą ten plisowcik nie jest wcale, wiecie, jakiś hardkorowy, broń Boże, on jest mięciutki. Tyle, że w przeciwieństwie do tamtego pędzla ma taki backbone wyraźny. No i postanowiłem sobie go dzisiaj użyć. No, agresywniej wyrabia, to widać, prawda, że wyrabia agresywniej, ale zachwyt na mój nad tą pianą, bo ostatnio goliłem się szawetką, jak pamiętacie, albo i nie, wszystko jedno, informuję, że ostatnio była szawetka. Szawetka nadal jest w użyciu, ale to nie znaczy, że dzisiaj będzie w użyciu. Dzisiaj będzie w użyciu Kombinatoryka firmy YAQI. O co chodzi? Otóż mnie podpuścił jeden z moich widzów, żebym do czapeczki YAQI Mellon założył płytkę od YAQI Close Comb. I ta kombinacja jest tutaj. Rączka w ogóle jeszcze z jakiejś innej parafii, ale to ta sama fajna gruba. No i żyletka Falcon, e, czyli Treet Falcon, węglowa żyletka, którą lubię. Nie podoba mi się zbytnio fakt, że tu jest, wiecie, podparcie dosyć daleko od krawędzi. Może to grać. A mówiłem, że za jaki stary mam zarost. No jakbym nie mówił, to powiem, najwyżej się powtórzę. Otóż jest on pół, dwa i pół dniowy. Jest wieczór, a dwa dni temu rano skrobałem pyska. No cóż mogę powiedzieć o tym zestawie półgłowicy, półgłowicy. Na razie tyle, że goli. Rzeczywiście trochę głośniej, ale tylko trochę. No, zadziwiająco mało podniósł się poziom hałasu. Zadziwiająco mało. Jak ja tam żyletkę czuję. Czuję jej obecność, rzeczywiście wyraźnie czuję. Teraz nawet widzę. No i czuję jeszcze jedno, że jak zbliżyłem, to poczułem szczypanie tu i ówdzie. Czyli agresja jest rzeczywiście wyższa w takim zestawie. Hmm. Czy wiecie, no, YAQI Close Comb nie jest z gatunku maszynek agresywnych, a raczej średnich. Dolna strefa stanów średnich. E, Mellon, górna strefa stanów łagodnych. Agresywna strefa stanów łagodnych, no. Hmm.
Wiecie, trochę tak jakbym się golił, prawie że tak jakbym się golił żyletką bez, e, bez safety bara, bez grzebienia. Takie jakieś dziwne odczucie jest. W każdym razie dałem się namówić. To zabrnę dalej, przynajmniej twarz tym dokończę, chociaż doświadczenie jest dla mnie niezbyt sympatyczne. Znaczy tak, niby, niby nic nie czuć, wiecie. Znaczy nic, no. Niby wiele nie czuć. No. Nie żeby jakaś agresja nie czuć, żeby się było czego bać. A straty są. Niby nie są duże, ale jednak. No. Uczucia mieszane. Niby się goli nieźle, bo zbiera galanciawo, naprawdę. Zbiera poważniej niż w oryginale. Ale kosztem tego, że twarz idzie trochę na biedronkę, wiecie, w kropeczki. Także, cóż ja powiem wam o tym. Dobiję mydełka. Tak, wiecie, tu było e, tego mydełka jeden przecinek trzy dziesiąte grama. Dlaczego tyle? Bo chciałem, żeby było mniej niż dwa, nawet mniej niż półtora chciałem, żeby było, bo, bo ostatnio zostało niepo, niepotrzebnie, bez sensu. Mimo borsuka, który lubi zeżreć.
Więc chciałem miseczkę wylizać dzisiaj do czysta i widzę, że niekoniecznie mi się to uda. Czyli wydajność mydła Castle Forbes jest, no taka, nazwijmy to, niebagatelna. Dobra. Poważna. W każdym razie. Zwracam wam uwagę na niebagatelną ilość mydła, jaka się na tej maszynce trzyma. Zaraz wam ją pokażę. Spójrzcie. Prawda? Świadczy to o tym, że to mydło się pięknie trzyma. Że jest dobra piana. Że ta piana jest naprawdę taka... No, jakiś dziad został ścięty. Było tam ich kilka. Jak badałem palpitacyjnie czachę przed goleniem, to mówię, aha, no już będzie wycinka bobów jakiś. No i, no i moje badanie zameldowało, że tak jest. Mówię wam, że odczucie jest bez mała, jakbym jechał gołą żyletką. Ten safety bar w ogóle nie brał udziału w goleniu. Ale zbiera też jak goła żyletka. Do gołej skóry.
Pierwszy raz, wiecie, ja tu pod zausznicami mam taki, tu, w tym miejscu, jest taki spłaszczone znamie. Hm, kolorki się pokazały. Yy, I na tym, każda maszynka na tym prze, przelatuje normalnie, nad tym, na, nad tym wręcz, przelatuje normalnie, nie ma problemu. I każda brzytwa i każda szawetka się zatrzymuje i próbuje to ściąć. I ta maszynka, ten zestaw zrobiły to samo. Próbowały to ściąć. No i co? Co wy na to? Próbowały to próbowały, wam nie próbowały. Ale jakiś, jakiś popierdółek został tego mydła. To już się go pozbędę. Nie będę kombinował. Ale zużyłem dobry gram. Dobry gram zużyłem. Nie wiem, co to. Dobra, jako że za chwilkę pójdę do spania. Sam, bo moja Aniu w delegacji pracuje. Użyję sobie Brutala. Brutala. Bruta. Brutal jest polski, a francuski jest Brut. Coś mi się skojarzyło. Uhu, hu, hu, u, o, hu, hu, hu. Cały, cała strefa golenia praktycznie. Calusieńka strefa golenia praktycznie. Zameldowała, że dostała spirytus. Poczułem, słyszeliście. No. Wniosek dla mnie jest jeden. Jak ktoś potrzebuje agresora, no bo słuchajcie, ogolony jestem jak po R czterdzieści jeden albo jeszcze bardziej. Jak ktoś potrzebuje agresora, polecam. Ale ja tego więcej nie użyję. Widzicie? Płytka YAQI. Close Comb, no to już widać było z daleka, że to jest Mellon. A to jest Treet Falcon.
Który pójdzie do śmieci, bo Treet Falcon, ciągle to powtarzam, ale nie będzie. Treet Falcon jest żyletką węglową i łapie bardzo łatwo korozję. Jak złapie korozję, nawet taką niewidoczną, to robi się z tego, z niego taki mega agresor i tępy jak jasna cholera. Dobra. Tyle moich bolesnych doświadczeń na dzisiaj. Będą następne, miejmy nadzieję niebolesne. Albo mniej bolesne, chociaż. Bo to nakładanie tego bruta to była poważna sprawa. I ludkowie, do następnych goleń, do zaś. Trzymcie się nieźle, a ja tu robię deburdelizację przestrzeni. No do następnych razów. Cześć.